Jutro święto zmarłych. Wiele rozmów w naszych domach dotyczy grobów. Jedna znajoma opowiadała mi, że odziedziczyła po przodkach pusty grobowiec, murowany, podpiwniczony, nieużywana nówka w dobrym stanie, w dobrym miejscu na pryncypialnym cmentarzu, w dużym mieście, z widokiem na sławnego człowieka, niestety już świętej pamięci. No i nie za bardzo wie, co z nim zrobić. Znaczy z tym grobowcem, a nie ze znanym człowiekiem świętej pamięci. I chce go sprzedać. <laughs> Znaczy grobowiec, a nie tego znanego człowieka świętej pamięci, bo ta znajoma ma gdzie leżeć jakby co. No może za niego wziąć za, gro-, za grobowiec, nie, nie, nie za tego człowieka. No wiadomo, nie? Od osiemdziesięciu do stu tysięcy złotych. No i odradzaliśmy jej ten nierozważny krok, czyli sprzedaż grobowca. Padła propozycja, żeby wzięła na ten grobowiec kredyt hipoteczny. I, i coś sobie kupiła. Albo odłożyła na stare lata, na pogrzeb na przykład. No ja doszedłem do wniosku i, i to poradziłem znajomej, że taki grobowiec nie powinien stać pusty, powinien na siebie zarabiać. Może niech go wynajmie. Studentom choćby, a w wakacje turystom. Co prawda grobowiec nie ma mediów, ale jakby jej się udało wynająć ten grób, nie, no to media się zjawią natychmiast. Dlaczego my sobie często tak żartujemy z poważnych rzeczy, z grobu, cmentarza? No po prostu, żeby oswoić strach przed tym, co nas czeka.